Connecting to AI. Connecting to AI. Connecting to AI.
To jest podcast AI Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata AI.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański. Dziś jest wtorek, 5 marca 2024 roku. Zapraszam do wysłuchania 113 odcinka podcastu AI Codziennie. Przez chwilę mnie nie było, trochę problemów z głosem, trochę nie wyrabiałem się z nagrywaniem, więc musiałem prosić Aśkę, moją koleżankę AI-ową, o wsparcie. Dzisiejszy odcinek będzie troszkę dłuższy. Po pierwsze, tak mi po prostu dzisiaj wyszło, wczoraj w zasadzie, bo przygotowuję odcinek dzień wcześniej przed publikacją, ale po drugie to dlatego, że dziś zaczynam nowy moduł w ramach mojego podcastu, który będzie dotyczył narzędzi przydatnych w content marketingu. Oczywiście narzędzi opartych o sztuczną inteligencję, jak żeby inaczej. Jeśli jesteś przedsiębiorcą, czy zajmujesz się szeroko rozumianym marketingiem, czy w swojej firmie, czy po prostu pracujesz u kogoś, na przykład tworzysz treści, piszesz artykuły, nagrywasz audio czy wideo, czasem musisz coś dłubnąć graficznego. W tej nowej sekcji AI Codziennie znajdziesz sprawdzone przeze mnie narzędzia. Narzędzia, które sprawdziłem w praktyce i z których korzystam. Nie obiecuję póki co, że ta sekcja będzie w każdym odcinku. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Chciałbym, żeby tak było, na pewno będę do tego zmierzać, a co życie pokaże, no to właśnie zobaczymy. Sekcja będzie się nazywać, przynajmniej dopóki nie wymyślę czegoś ciekawszego, no jakoś nie mogłem nic seksownego wymyśleć, więc na razie sekcja nazywa się Toolbox, czyli skrzynka z narzędziami i znajdziesz tę skrzyneczkę na końcu odcinka. A więc zaczynamy. Dziś rozpoczynamy ten odcinek od historii sukcesu, która przypomina nam, że marzenia o wielkości mogą stać się rzeczywistością. Jensen Huang, o którym wspominałem nieraz w moim podcaście, emigrant z Tajwanu, dzięki spektakularnemu wzrostowi wartości Nvidii awansował do ścisłej czołówki najbogatszych ludzi świata, stając się niekwestionowanym królem hossy AI. W ciągu zaledwie dekady kapitalizacja Nvidii wzrosła z mniej niż 10 miliardów dolarów do ponad 2 bilionów dolarów. W ogóle Nie wiem, ile to jest nawet. I to uczyniło z Huanga miliardera z wyceną jego majątku na poziomie ponad 72 miliardów dolarów. Wpływ Nvidii na świat nowych technologii jest niezaprzeczalny. Rozwój procesorów graficznych GPU przez firmę przyczynił się do rewolucji w branży gier komputerowych, a ostatnio stał się kluczowym elementem w rozwoju sztucznej inteligencji. Nvidia dzięki swojej technologii stała się fundamentem nowej ery komputerów, a jej przyszłość będzie nie tylko kształtować przyszłość sztucznej inteligencji, ale także sposób, w jaki postrzegamy rzeczywistość, teraźniejszość. Za każdym wielkim sukcesem stoi historia pełna wyzwań, determinacji i okraszona dozą innowacyjności. Jensen Huang i Nvidia to dowód na to, że nawet najśmielsze marzenia mogą stać się rzeczywistością, zmieniając świat na lepsze. A w czasach coraz bardziej opanowanych przez sztuczną inteligencję to nawet jeszcze łatwiejsze, o czym miałem dziś przyjemność, a tak naprawdę wczoraj, no tak jak wspomniałem, nagrywam dzień wcześniej, więc ta rozmowa, o której chcę teraz powiedzieć, miała miejsce wczoraj. Miałem przyjemność zamienić dwa słowa na ten temat z moim kolegą Jarkiem. Jarek, pozdrawiam cię serdecznie, miło cię było usłyszeć. Pozdrawiam cię, jeśli mnie teraz słuchasz, a jeśli mnie nie słuchasz, no to w sumie dokładnie tak samo cię pozdrawiam. Kolejna wiadomość też będzie dotyczyć bardziej osoby niż konkretnej technologii czy narzędzia. Ostatnio głośno było o inicjatywie powołanej przez ministra cyfryzacji Gawkowskiego. Mam tu na myśli projekt PL/AI Sztuczna inteligencja dla Polski. Na jego czele stanął Miron Mironiuk, założyciel firmy Cosmos AI. Ta nominacja wywołała sporo kontrowersji, a dzisiaj przyjrzymy się bliżej, kim jest Mironiuk i jakie ma plany wobec polskiej sztucznej inteligencji. Mironiuk, mieszkający w Singapurze przedsiębiorca, znany jest z ambitnych planów i szerokiej sieci swoich kontaktów. Jego firma Cosmos AI wyceniana jest na 500 milionów dolarów. Bagatela. No, porównując do Nvidii, to może faktycznie nie jest wielka wartość, niemniej jednak wow. Firma specjalizuje się w handlu z wykorzystaniem AI. Rozwiązania firmy wprowadzają rewolucję w sposobie, w jaki marki komunikują się z klientami. No ale może nie będziemy zagłębiać się w to, czym zajmuje się firma Mironiuka, bo nie o tym chciałem opowiedzieć. Mironiuk, wracając do Polski, postanowił oddać Polsce to, co od niej dostał. I to jest cytat, co skutkowało jego zaangażowaniem w rozwój sztucznej inteligencji na poziomie rządowym.
Zadaniem zespołu doradczego PL/AI jest doradzanie rządowi w kwestiach wykorzystania AI do usprawnienia administracji publicznej i poprawy życia Polaków. Jednak nominacja Mironiuka wywołała pytania o jego motywację i metody pracy, zwłaszcza w kontekście jego przeszłych działalności w Chinach, gdzie jego firma miała zajmować się na przykład zbieraniem danych o konsumentach. Na scenie politycznej Mironiuk przedstawia się jako promotor nauki programowania w szkołach oraz inicjator projektów mających na celu wykorzystanie sztucznej inteligencji do identyfikacji absurdów w polskim prawie. Jego podejście, choć ambitne, budzi również obawy dotyczące prywatności, etyki oraz realnej skuteczności proponowanych rozwiązań. Podczas gdy Mironiuk deklaruje chęć wprowadzenia Polski do czołówki krajów wykorzystujących AI, krytycy zwracają uwagę na możliwe ryzyka związane z jego wizją, w tym potencjalne ignorowanie głębszych problemów społecznych, które nie mogą być rozwiązane wyłącznie przez technologię. Nominacja Mirona Mironiuka na czołowego doradcę rządu do spraw sztucznej inteligencji otwiera nowy rozdział w dyskusji o przyszłości technologii w Polsce. Czy jego wizja przekształcenia kraju za pomocą AI okaże się skuteczna i korzystna dla większości Polaków, czy też spotka się z oporem i krytyką ze strony społeczeństwa i ekspertów? Czas pokaże, jakie będą dalsze kroki Mironiuka i jak wpłyną one na kształt polskiej polityki technologicznej. Przechodzimy dalej. W najnowszym budżecie Wielkiej Brytanii zapowiedziano pakiet reform technologicznych o wartości 800 milionów funtów. Niezłe kwoty dzisiaj padają w tym podcaście. Ten pakiet ma na celu zwiększenie wydajności służby zdrowia i policji. Kanclerz Jeremy Hunt zaznaczył, że system jest obciążony nadmiernymi marnotrawstwami, a nowe technologie, w tym AI, a także drony, mają pomóc w ich eliminacji. Dzięki AI czas oczekiwania na badania lekarskie ma się skrócić o 1/3, a policja ma używać dronów do szybszego reagowania na wypadki drogowe i inne incydenty. Przewiduje się, że reformy te przyniosą do 2029 roku korzyści w postaci wzrostu produktywności sektora publicznego o wartości niemal 2 miliardów funtów. Zapowiedziano również inwestycje w cyfryzację systemu sądowniczego i opieki społecznej, a także w rozszerzenie użycia AI w walce z oszustwami w instytucjach rządowych, co ma przynieść oszczędności kolejnych 100 milionów funtów.
Kolejny wątek, o którym chciałbym wspomnieć, dotyczy przełomowej technologii opracowanej przez Alibaba Group, znanej jako EMO, to znaczy tej technologii znanej jako EMO, czyli Emote Portrait Alive. Ta funkcjonalność umożliwia generowanie awatarów wideo z ekspresyjną mimiką twarzy i ruchami głowy, a do tego wystarczy zwykła statyczna fotografia, z której to narzędzie generuje właśnie te awatary. Trudno to opisać, przyznam szczerze. Zerknij proszę do artykułu, który ja linkuję w notatkach tego odcinka i tam znajdziesz przykładowe filmiki. Na jednym z nich jest na przykład gadająca Mona Lisa. No wygląda to, przyznam szczerze, zacnie. EMO zapewnia synchronizację awatarów, tworząc dynamiczne animacje postaci. Wygląda to naturalnie, nawet w przypadku szybszych piosenek. No niesamowita rzecz, naprawdę. Wprawdzie po tym, co niedawno widzieliśmy za sprawą modelu Sora, o czym oczywiście kilkukrotnie wspominałem w tym podcaście, a więc EMO nie jest dla mnie wielkim zaskoczeniem po tym, co widziałem, jakie możliwości modelu Sora widziałem. No jednak trzeba przyznać, że są to nadal zupełnie nowe możliwości w dziedzinie kreacji treści i rozrywki. Ok, przechodzimy teraz do sekcji AI Codziennie Toolbox i dziś chciałbym polecić Ci narzędzie do automatycznego tworzenia napisów w wideo. Powiesz być może, no nic odkrywczego, bo takich narzędzi jest sporo. Można też wykorzystać chociażby zupełnie darmowy program CapCut. Zresztą potężny to program i naprawdę wszystko mający w już zupełnie darmowej wersji. No i jak tak powiesz, no to okej, będziesz mieć dużo racji, ale no właśnie, jak zwykle jest jakieś ale. W moich testach, okej, ja nie jestem specem od wideo, ale już sam fakt, że zaczynam od wątku dotyczącego napisów do wideo, pewnie coś ci podpowiada, no ale póki co nie powiem ani słowa więcej, w każdym razie coś jest na rzeczy z tym wideo i z podcastem AI Codziennie. No dobrze, ale zacząłem od ale, no więc co to za ale, bo wszedłem w dygresję. Otóż sprawdziłem parę narzędzi do tworzenia napisów oczywiście właśnie i żadne mnie nie zachwyciło. Każde było jakoś tam problematyczne, albo model po prostu nie kumał do końca po polsku, więc była masa błędów, a więc i poprawek, albo od strony graficznej coś nie domagało. Zrobienie tych napisów tak, aby były atrakcyjne, no po prostu nie było takie proste. Aż tu nagle trafiłem na narzędzie Captions.ai.
AI. Aplikacja ta wykorzystuje oczywiście moc AI, by przekształcić sposób, w jaki tworzymy napisy, stając się według mnie niezbędnym narzędziem dla twórców treści, dla absolutnie każdego, kto chce wzmocnić swoją obecność w sieci. Captions oferuje szeroki wachlarz funkcji obejmujących różne aspekty produkcji wideo, a więc nie tylko napisy, ale to oczywiście główna funkcjonalność. A co jest dostępne poza tworzeniem napisów? No po pierwsze kompresja wideo. Funkcja umożliwia łatwe zmniejszenie wielkości pliku wideo dla bezproblemowego udostępniania bez utraty jakości. Po drugie, mamy tutaj korektę kontaktu wzrokowego. AI dostosowuje kontakt wzrokowy w postprodukcji, czyli mamy tu korektę oczu, więc czytając skrypt i nagrywając wideo, nie będzie to widoczne dla widza i to jest naprawdę świetna funkcja. Po trzecie, masz do dyspozycji tłumaczenie. I tak, możesz nie tylko podłożyć napisy w innym języku, ale Captions jest w stanie sklonować twój głos i zrobić dubbing. Może nie brzmi to super realistycznie, no ale jest naprawdę ok. Dubbing jest trochę monotonny, ale z drugiej strony sama barwa głosu jest naprawdę idealna. W tej chwili dostępnych jest 28 języków, a oczywiście jest również język polski. W dalszych planach jest również generowanie treści pisanych oraz muzyki, dzięki czemu podłożysz w apce podkład muzyczny do filmu, który właśnie edytujesz. W tej chwili dostępnych jest już kilka efektów dźwiękowych, ale samej muzyki jeszcze nie ma. Natomiast aplikacja się bardzo dynamicznie rozwija i myślę, że lada moment te kolejne funkcjonalności będą dostępne. Każda funkcja jest zaprojektowana tak, aby korzystanie z niej było intuicyjne. Same napisy mają sporo gotowych template'ów, czyli takich szablonów, które można samemu edytować i dostosować na przykład do swojego brandbooka. Świetną funkcją jest też automatyczne wyróżnianie słów. Robi to AI, gdy na przykład podkreślisz, to znaczy zrobisz to intonacją głosu, gdy chcesz podkreślić jakieś słowo, to AI powiększy to słowo, może je na przykład też wyróżnić konkretnym kolorem. Captions jest dostępne jako aplikacja webowa, jako apka na iPhony w systemie iOS, a w przygotowaniu jest także apka na Androida. Captions zyskało pozytywne opinie od swoich 3 milionów użytkowników na całym świecie. No całkiem trzeba przyznać sporo. I oni często podkreślają łatwość użycia i nieomylność modelu. I ja mogę to tylko potwierdzić faktycznie, no to narzędzie jest bardzo fajne.
Na koniec pewnie spytasz, ile to kosztuje, no bo wiadomo, narzędzi dobrych, które są darmowe, raczej za dużo nie ma. To znaczy są, ja tu też je będę omawiał, ale w tym przypadku no trzeba zapłacić, ale wierz mi, warto. Zresztą możesz się zalogować i na stronie Captions.AI wypróbować pełną funkcjonalność tego narzędzia, pełną, poza jedną kluczową funkcjonalnością, a mianowicie eksportem pliku. No to, co sobie stworzysz, nie wyeksportujesz tego bez opłacania subskrypcji, no ale do testów tego no nie potrzebujesz. A więc koszty. Ile to kosztuje? $10 miesięcznie lub $90 za rok. Czy to dużo, czy to mało? Ja powiem tak. Wizualnie jest petarda, ale przede wszystkim model się nie myli. A jeśli już, to poprawka jest banalnie prosta i jest to naprawdę warte tych pieniędzy. No warto zapłacić te parę dolarów, jeśli tworzysz trochę tych materiałów wideo i mieć tak naprawdę problem z bańki. No naprawdę działa to świetnie. A więc polecam Ci serdecznie to narzędzie. Wyszło mi to trochę jak artykuł sponsorowany, ale nie jest to treść sponsorowana, po prostu to jest bardzo fajne narzędzie i tyle. I to już jest wszystko na dziś. Dziękuję za wysłuchanie sekcji AI Codziennie Toolbox. Mam nadzieję, że Ci się podobała, że Ci się przyda. Postaram się częściej omawiać różne narzędzia. A więc dziękuję za wysłuchanie tego odcinka. Życzę Ci miłego wtorku. Słyszymy się już jutro. Cześć!
To już wszystko na dziś. Dzięki za wysłuchanie AI Codziennie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o omawianych tematach, linki do wiadomości znajdziesz w notatkach odcinka. Pamiętaj o włączeniu subskrypcji tego podcastu, co sprawi, że Twoja aplikacja powiadomi Cię o nowym odcinku. Będziemy też bardzo zobowiązani, jeśli udostępnisz ten podcast w swoich mediach społecznościowych. Dzięki temu jeszcze więcej osób dowie się o możliwościach, jakie może przynieść sztuczna inteligencja. Każdemu z nas. Dziękujemy i do usłyszenia jutro.
Koncept audio.